Sekcja Dróg Miejskich powstała w 1991 roku i początkowo oparta była na zasobach przejętych od ówczesnej Wojewódzkiej Dyrekcji Dróg Miejskich. Początkowo zakład zatrudniał 11 osób, w tym 2 osoby to pracownicy administracyjno-techniczni, a 9 osób to pracownicy na stanowiskach robotniczych. W trakcie sezonu budowlanego zatrudniano dodatkowo od 8 do 12 osób. W chwili powstania sekcja zajmowała się ponad 30 km dróg. Obecnie w zarządzie SDM znajduje się ponad 74 km. Z biegiem lat unowocześniono zaplecze sprzętowe. Obecnie w posiadaniu jednostki są nowa koparko-ładowarka, samochód ciężarowy, dwufunkcyjne urządzenia do naprawy cząstkowej dróg oraz piaskarka, a także wielofunkcyjna koparko-ładowarka. Obecna wartość majątku to kwota ponad 30 milionów złotych. Lata 90. to okres intensywnej pracy nad wymianą starych nawierzchni chodnikowych na nawierzchnię z kostki betonowej. W połowie lat 90. działania związane z powiększeniem ilości miejsc parkingowych przerodziły się w jeden z głównych celów działania SDM. Po roku 2000 rozpoczęto działania zmierzające do poprawy miejskiego układu komunikacyjnego. W roku 2003 oddano do eksploatacji przebudowaną ulicę Wałową, a następnie przygotowano projekt budowy ronda miast partnerskich zrealizowany przez powiat oleśnicki. W następnych latach wybudowano rondo 750-lecia Oleśnicy oraz parking na Podzamczu, przebudowano drogi w obrębie włączenia ulicy Kochanowskiego do Wojska Polskiego, przebudowano ulicę Nowowiejską, Sikorskiego, Podchorążych, a także odcinek osiedlowy ulicy Wojska Polskiego, gdzie w późniejszym okresie dobudowano parking. W porozumieniu z powiatem oleśnickim wybudowano rondo na skrzyżowaniu ulic Hallera, wykonano projekt przebudowy ulicy Lwowskiej wraz z budową ronda na skrzyżowaniu z ulicą Krzywoustego, który obecnie jest realizowany ze środków miasta Oleśnica. Wysoką wagę przywiązuje się do inżynierii ruchu. Początkowo działania polegały na wymianie starych plastikowych znaków drogowych na nowe, trwałe, wykonane ze stali i folii odblaskowych. Z czasem reorganizowano ruch drogowy. Jednym z największych przedsięwzięć była kompleksowa zmiana organizacji ruchu w obrębie Starego Miasta, której celem było udostępnienie płyty rynku dla pieszych. Wykonano dwie nowoczesne sygnalizacje świetlne w ciągach ulic 3 Maja oraz ulicy Lwowskiej. Po roku 2008 Sekcja Dróg Miejskich zaangażowana była w rewitalizację parków przy ulicy Poniatowskiego i ulicy Mickiewicza, co stanowiło nowe wyzwanie dla pracowników jednostki. Od kilku lat SDM realizuje zadania związane z nowym priorytetem – budową ścieżek rowerowych. W wyniku tych działań powstały ścieżki rowerowe na ulicy Kochanowskiego, Łużyckiej, Wileńskiej, a w chwili obecnej trwają prace przy budowie ścieżki na ulicy Klonowej i Sudoła. Obecnie jednostka zatrudnia 16 pracowników, w tym 6 pracowników administracyjnych i technicznych. Sezonowo przyjmowane są 4 osoby na stanowiskach robotniczych. W roku bieżącym budżet SDM wyniósł 4 600 000 złotych.